Bardziej zaawansowane. I te tutaj nad naszymi głowami pochodzą z prawdziwej kopalni, ale nie wiem której, no któraś na Śląsku w każdym razie. No i tak samo ze sprzętem. Jakiś taki ręczny, stary, no prosty. Łopaty, kilofy. Ta na przykład, jako że ma kształt serca, nazywa się sercową albo hercową, tak z niemieckiego.
Mhm.
No ale potem się bardziej zaawansowane urządzenia, takie ręczne, jakieś wiertła i tak dalej. No ale dzisiaj korzystamy raczej z takich dużych urządzeń, które po prostu nadzorujemy komputerem, takie ogromne wiertła.
No.
No i tak samo można zobaczyć, jak się zmieniał transport w kopalni. Kiedyś to były, yy, o właśnie, tak jak widzimy na tych planszach na ekranie, były to wagoniki ciągnięte przez konie. Konie sprowadzano normalnie pod ziemię te kilkaset metrów. O, tak jak tu widzimy. Potem pojawiły się wagoniki elektryczne, a dzisiaj mamy takie z lanej gumy taśmociągi na wałkach. No i wydobywamy.
I teraz jeszcze e, one są używane, te ciągi takie?
No tak, to jest współczesność już. Takie właśnie, tak jak tam na końcu taki taśmociąg.
No, no, no.
A po co wydobywamy węgiel? Żeby mieć energię. Mamy z tego prąd.
No.
Tu jest obok antracyt, ten numer dwadzieścia dwa. To jest, tak parafrazując, zdaje się, że poszukiwany, poszukiwana, najwięcej węgla w węglu. Jak spalimy, jak spalimy takie dwie bryłki jednakowej wielkości antracytu i normalnego węgla kamiennego, to więcej energii dostaniemy z antracytu.
Z antracytu z tego malutkiego.
No i różne rozmiary kawałków węgla, w zależności od rozmiaru inaczej to nazwiemy, tam nie wiem, kęs, albo tak bardziej apotycznie orzech,
Do przodu.
albo tam na końcu jest groszek. A tu prawdziwa perełeczka w tej gablocie. Te dwa walce piaskowca kwarcowego to jest najstarsza rzecz w naszym muzeum. pięćset milionów lat. Więc zarówno te walce, jak i węgiel kamienny są starsze niż dinozaury.
Wow.
A tu chodzi o to, że takie skały potrafią być nasycone ropą naftową albo gazem ziemnym, a więc